Czasami e, polne drogi, czasami e, asfalty i długie hopki, y, szyb, duże zakręty i szybkie, i szybka jazda.
Malta Kleczewska w województwie wielkopolskim już po raz drugi w tym sezonie gości zawodników wyścigu ORLEN Super Race. Wyścig przed chwilą się rozpoczął, a Meteo Podróże wraz z nim. Dominika Bem, dzień dobry. Już za chwilę sprawdzę, w jaki sposób dziecięcą zabawę samochodzikami zamienić w życiową pasję, która przy okazji jest jednym z najzdrowszych uzależnień, czyli motosportem.
Oczywiście bawiliśmy się samochodzikami jako mali chłopcy, nawet dużo ich mieliśmy pewnie, Darek na pewno podziela moje zdanie. No tak za-, zaczyna się z reguły przygoda z autami, z pojazdami, z motosportem, więc na pewno to też miało wpływ na, na to, że tu jesteśmy, że mamy jakąś karierę, już ścieżkę stworzoną i chcemy rozwijać się dalej.
Od samego początku nasza przygoda spięła nas. Jesteśmy razem. Ja od samego początku byłem pilotem. Tomek od samego początku prowadzi każdy pojazd, którym startowaliśmy. Wcześniej były to rajdy przeprawowe. Jeździliśmy pojazdami terenowymi, bardziej takimi stworzonymi do błota, do trudnych prób, aż w kolejnych etapach przechodziliśmy na ten wyższy level, czyli już na prędkość.
Startujemy w Mistrzostwach Polski, Mistrzostwach Węgier, Mistrzostwach Europy. Jeździmy również po rundach Pucharu Świata. W zeszłym roku byliśmy na pięciu rundach Pucharu Świata, z czego trzy wygraliśmy. Raz mieliśmy trzecie miejsce. No i słynna Portugalia, gdzie no niestety złamaliśmy przedni wahacz i, i no nie udało się jej ukończyć. Największy sukces, wydaje mi się, że runda Pucharu Świata w Hiszpanii. Był to no, jeden z najtrudniejszych rajdów, na, na jakich byliśmy. Również bardzo długi teren, no po prostu przepiękny i takie no, marzenie było, żeby tam zająć dobre miejsce. No, udało się wygrać, także tak na, w moim odczuciu najfajniejszy rajd chyba. Na wyścigu ORLEN Super Race jesteśmy załogą, która jest taką załogą testową Ona jest nazywana zerówką. Przejeżdżamy trasę jako pierwsi, obserwujemy, czy wszystko jest na, na trasie dobrze, czy są dobre, dobrze oznakowane, czy no tutaj akurat roadbooka nie ma, więc po prostu czy, czy wszystko jest ok, czy nie ma jakichś niespodzianek na trasie. I, I to jest takie nasze główne zadanie tutaj. Ale tak prywatnie przyjechaliśmy tutaj przetestować opony, ponieważ jesteśmy w trakcie zmiany i, i, i testów i wyborów nowych opon. To tak prywatnie od nas.